O kurna, <laughs> o kurde, ja pierdzielę. Ale sztuki. Kurczaki, zapomniałem sprzed bloku nagrać. Dobra, jest szósta dwadzieścia. Ja już jestem w drodze na grzyby. I dzień dobry, kochani, witam was w przepięknym dniu. Normalnie pogoda we wrześniu jak w lato. Dzisiaj ma być dwadzieścia osiem stopni, więc jakiś kosmos. No i co, lecę na grzyby. Drugie grzybobranie w tym roku. Zobaczymy, co się uda znaleźć. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Kochani, w lesie jeszcze ciemno, nawet nie zdążyłem tutaj zacząć i proszę bardzo, pierwszy. Tutaj drugi. Tutaj przepiękny, wielki trzeci. Tutaj już czwartego widziałem. Ale początek genialny, cztery prawdziwki, super. No czyż nie są przepiękne? A tu dwa koźlaczki się schowały. Jeden tutaj, drugi tutaj. Tutaj osamotniony jeden sobie rośnie. Pyk. Taki towarzyszek. Ludzie sobie chodzą w takich miejscach, gdzie jest przejrzyście, a ja wchodzę w taki gąszcz i tu już widzę koźlaczka eleganckiego. Tutaj prawdziwka. Tam w oddali kolejnego koźlaczka. I kolejny koźlaczek. Niestety koźlaki wszystkie są tutaj robaczywe. Tu dwa kolejne. Tu na mnie czekał. Niestety znowu samotny. I miękka noga wydaje się robaczywy. Tak idę, idę, cisza, spokój i nagle taki piękny. O, od spodu trochę brzydszy, ale no ten łepek, rewelacja. Kolejny praktycznie niewidoczny się tu ukrył. O, fajny, taki malutki. No, dawno nie było pary. Pierwszy tutaj. Ładny, maleńki. Gdzie był drugi? Tutaj. O! Mały łepek, długa noga. Dwa takie fajne. A najbardziej lubię, jak są takie porozwalane tutaj kijki i wśród nich się czai pomiędzy. No, zaraz się do niego dostanę. O, taki. A im dalej w las, no, ten dużo ładniejszy. I kolejny. Hop. O.
A tu jaki maleńki się schował. Hop. No będzie zdrowy na pewno. A ty co tu robisz taki sam? Widzicie, dzisiaj prawdziwki są takiej urody. No, kochani, jeżeli chodzi o rozmiar, to tutaj chyba czai się dzisiejszy zwycięzca. Oj tak, zdecydowanie. Piękny, wielki łeb, duża noga, fantastico. No i zobaczcie, na moim miejscu nikogo nie było. A dlaczego? Na takiej polanie widać pięknego koźlaczka i widać go z bardzo daleka. A jeszcze z dalszej odległości widać tego pięknego prawdziweczka. O! Ale długa noga. Sza, cicho sza, czas na ciszę. Ale piękny zestaw. Ach. Tutaj numer jeden. A tam widzicie dwa i trzy. Idę tutaj, okrążę. Och. Numer dwa. Tutaj numer trzy, ale schowane. O! A z tej strony przyszedłem. I jeszcze tu numer cztery się schował. Pyk. Dwa. I dwa. Dalsza część mojej polanki. I proszę bardzo. Tutaj koźlaczek. Tutaj niewidoczny praktycznie. Hop. Prawdziweczek. Nie, kurde, sorry, koźlaczek. <laughs> Jeszcze ciemno w lesie. Dobra, czyli mamy tutaj dwa koźlaczki. I tu kawałeczek dalej. Przepiękny, duży prawdziwek. O, taki zestaw. Czy ktoś tu widzi grzyba? Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. O, już widzę, że tam mocno jedzony, ale bardzo fajny. A tu znienacka jak wyskoczył. Hop. Prawusek. Większa kumulacja, dzisiaj były cztery sztuki. I tutaj kolejna, tym razem trzy. Raz. Mm, dwa. No chodź. Hop. I trzeci troszeczkę bardziej schowany.
No kurde. Ach, robaczywy cały będzie. Ach. Tak go pokażę, bo się rozpada cały. Tu na takim podłożu. O, piękny, piękny. No, tak jak mówiłem, znalezienie czegoś takiego to jest po prostu jak srebrna obrączka w podbieraku. Piękny, o jaki wielki korzeń. Patrzcie. No, no cudo po prostu. Jest parka. Number one and number two. Wybaczcie. Jeszcze tutaj jest number three. Okrążyłem trochę tamto miejsce i było warto, bo zobaczcie, jakie przepiękne, o Jezu, czerwoniaczki takie. To aż czysta przyjemność zbierać. Ale super, taki łepek. <laughs> Zaledwie trzydzieści pięć procent oglądających mnie osób to moi subskrybenci. Dlatego jeżeli jesteś nowy na kanale lub zapomniałeś kliknąć, bardzo Cię proszę w tym momencie o zasubskrybowanie. Kurczaki, nawet prawdziwek się tu uchował. Jest prawdziweczek, a tam jak z bajki. Ja to mówię jak z bajki, ale zobaczcie na piękno tego grzyba. No po prostu rewelacja. I tu kolejne się schowały. Przepiękne. Głęboko zakotwiczone. Ale piękne. <laughs> Parka, super. No już myślałem, że więcej nie znajdę czerwoniaków, a tu proszę bardzo. Kolejne. One są w porównaniu do prawdziwków. No ja nie wiem czemu, ale sto razy bardziej lubię czerwoniaki, bo są zawsze takie piękne, czyściutkie. Super. Kochani, trafiłem na Eldorado czerwoniakowe. Zobaczcie to ze mną. Pierwszy. I tutaj w oddali dwa kolejne. Ależ cuda. Dwa. Oj, ten wielki. No rewelacja. <laughs> A tu gdzie położyłem siatkę, proszę bardzo. Jeszcze taki maluch rósł. To kolejny, no mówię. Prawdziwy raj czerwoniakowy. O. I kawałeczek dalej. No słuchajcie, jak żyję, czegoś takiego nie widziałem. W sensie tyle czerwoniaków, no chyba nigdy nie znalazłem. I to takich pięknych, dostojnych. Zobaczcie. Dwie sztuki. I tutaj kolejny. No trafiłem na, jak to się mówi, kąpielisko marzeń, to dzisiaj jest las marzeń. Widzicie? Nawet do siatki nie zdążyłem donieść. I kolejny. <laughs> Kolejne <laughs> trzy. Piękny. Piękny. I jeszcze jeden piękny. Wiecie, co jest najlepsze? Że te wszystkie grzyby są zdrowe. Czerwoniaki praktycznie nie są robaczywe nigdy, chyba że takie wielkie przerośnięte. O kurna, <laughs> o kurde, ja pierdzielę. Ale sztuki. Raz. Ale noga długa. O kurczaki. Drugi. Trzeci. Słuchajcie, jestem w raju. Czerwoniaków tyle, czekałem na prawdziwkę i wreszcie się pojawił. Może będzie zdrowy. W tych chaszczach wyciągałem czerwoniaki. Tu droga, już chciałem wychodzić i patrzcie. Przy samej drodze. Wielki, piękny, dostojny. <laughs> A, tu się kolejne schowały. Łepek mały. Widzicie, malusieńki, a noga długa. Zostawiłem siatkę i patrzcie, przez co się muszę przedzierać. Przez takie chaszcze. Pff. Ale warto. Ojejku. Chodź. Widzicie? Taki las i dlatego nikogo tu nie było, bo bardzo ciężkie warunki do szukania. Kolejny do kolekcji. Hop. I już jest mój. Dobra, idę zanieść siatkę do auta, bo już kurczę, wiele, parę kilo jest, a jeszcze długa droga przede mną. Odłożyłem grzyby i proszę bardzo, co się dzieje. O rany. Dobrze, prawdziweczki. Raz, dwa i tu trzeci. No, świetny początek kolejnego lasu. Ładnie wyglądały, ale były robaczywe. A czy tam widzicie w oddali? Idę zobaczyć. O! Jeżyny, jakieś kurde chaszcze, no ale są dwa prawdziweczki. Dwa i tam trzeci się chowa. Takie trzy, ale się pokułem od tych jeżyn. Tak, to takie duże rosną, bo to jest mordęga szukać w tych jeżynach. No ale <laughs> dla mnie to nie problem. Już bardziej mi się tu nie mógł ukryć.
Jak widzieliście po ujęciu z siatką, prawdziwków było naprawdę całe multum. Miałem około dziesięć sztuk, a zobaczcie, ile z tego czystych. Niecały jeden łepek. Tu jakoś pusto się zrobiło i na pocieszenie koźlaczek. Znowu się troszeczkę oddaliłem i pre pierwszy tutaj z takiego podłoża. No mam nadzieję, że będzie zdrowy, bo korzeń twardy. No przepiękny prawdziwek. O, tu jaki ładny z piasku. Z piasku, no z takiego podłoża. No, może będzie czysty. Tu zaczynają być takie, jakie lubię. Pod takimi górkami. Na takim podłożu. Piękny. I wśród traw kolejny. Taki przystojniak. <laughs> Kolejny. O, a w takim młodniaczku kolejny mały czerwoniaczek. A zaraz, zaraz obok kolejny piękny prawdziwek. O, z pająkiem. Tu troszeczkę luźnego terenu. I dwa piękne prawdziwki. Pierwszy i drugi. Ale coś czuję, że będą robaczywe. Tu jakie przepiękne. Pierwszy. Hop. A tutaj drugi. O. Praktycznie tej samej wielkości. Super. Takiego wam nagram. Bardzo ładny. Tu pojedynczy, ale zobaczcie, jaki śliczny. No proszę. Kawałeczek dalej jego kolega. Hop. A ten wygrał loterię na najpiękniejszego w tym lasku. No, łeb piękny, to taki cieniutki, ale fajny. Tu wśród traw i może... Kurczę, żeby był zdrowy, bo patrzcie, tyle wam nagrałem, a taka malutka siateczka. Aj, kolejny robaczywy. Wszedłem w kolejny mój ulubiony młodniczek i proszę bardzo, raz, dwa, trzy. Kolejny zestaw dwóch braci. Aj, tu jaki przepiękny. Kolejny. Dobra, trochę obmyłem twarz i ręce po całym grzybobraniu i słuchajcie, lecę teraz szybko na działeczkę, nagrać wam podsumowanie, także widzimy się na działce. Czas na podsumowanie.
I czas na podsumowanie. dwadzieścia dziewięć czerwoniaków. No to jest mój rekord życiowy. Naprawdę w takie miejsce trafiłem, że to głowa mała. Rewelacja. Prawdziweczków takich całych jest dwadzieścia sztuk. Tutaj kawałki łebków, które udało mi się odratować z robaczywych. No i zobaczcie na filmie, ile było prawdziwków, a ile z tego zostało czystych. No ale wypad rewelacyjny, naprawdę mnóstwo, mnóstwo grzybów. No i te czerwoniaki, to się w głowie nie mieści. No rewelacja. Cała suszarka grzybów, a zostało jeszcze tyle. Zaraz je pokroję i na słoneczku będą sobie dosychały póki co. Tak będą wysychać. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że Wam się podobało, kochani. Mi się bardzo podobało, bo kurczę, trzydziestu czerwoniaków nigdy nie znalazłem, więc no rewelacyjny wypad. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!